Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Mulawa. Witam na konferencji prasowej Konfederacji. Wraz ze mną jest pan poseł Ryszard Wilk. Będziemy dzisiaj mówili o wiatrakach, o ustawie wiatrakowej forsowanej po raz kolejny przez rząd pana premiera Donalda Tuska. Rząd uparcie forsuje nieefektywne, drogie i niszczące naszą niezależność energetyczną przepisy. Znowu próbuje narzucać Polakom, Polakom elektrownię wiatrową. Pan premier Donald Tusk wraz z panią minister Hennig-Kloską nie chcą uczyć się na, błędu, na błędach, swoich błędach, ponieważ już kolejny raz, kiedy wychodzą z pomysłem wiatraków pod domem Polaka. Przypomnę, że w grudniu dwudziestego trzeciego roku pan premier Donald Tusk wraz z panią minister zaproponowali polskiemu Sejmowi wrzutkę, typową wrzutkę lobbyingową w postaci ustawy wiatrakowej, z której musieli się bardzo szybko rakiem wycofywać i pani minister Hennig-Kloska, zanim jeszcze na dobre zadomowiła się w pierwszym miesiącu swojej pracy w gabinecie ministerialnym, musiała bronić się przed, przed usunięciem z tego urzędu. Po raz kolejny pan premier Tusk chce stawiać Polakom wiatraki. Nie chce już stawiać tych wiatraków dosyć daleko, czyli na zasadzie, na zasadzie odległości dziesięć ha, czyli dziesięciu odległości mierzonych, mierzonych wysokością wiatraka. Chce już właściwie pod samym domem naszym stawiać te wiatraki. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że zasada pięćset metrów nie polega na tym, żeby to było pięćset metrów od naszej działki, ale jeżeli, szanowni państwo, macie troszkę dłuższą działkę i pójdziecie na koniec tej swojej dłuższej działki, to będziecie czuli na swoim organizmie przeszywające dreszcze pochodzące z kochanych przez panią minister Hennig-Kloskę wiatraków. Chcę powiedzieć, że jest to oczywiście źródło niestabilne, jest to źródło drogie i przypominam, że to, co, o czym wszyscy tak naprawdę wiemy, pamiętamy, ale zapomniała pani minister Hennig-Kloska, jak nie ma wiatru, to nie ma również energii z wiatru, a w, a w, a w naszym w polskim klimacie tego wiatru jest po prostu mniej niż więcej. Chcę powiedzieć o kilku liczbach. Po pierwsze, energetyka wiatrowa i wiatraki mają efektywność na lądzie zaledwie na poziomie dwudziestu pięciu procent. Żeby zrekompensować jeden gigawat energii z węgla, trzeba w tym samym czasie zbudować bardzo kosztowne cztery gigawaty energii, energii z wiatru. Kolejnym, kolejnym faktem liczbowym jest to, że przez cały poprzedni rok, przez cały dwudziesty czwarty rok dziesięć gigawatów mocy wytwórczej elektrowni, elektrowni wiatrowych wyprodukowało dokładnie taką samą ilość energii, jak zaledwie jedna elektrownia Bełchatów pracująca w niepełnym wymiarze czasowym i na niepełne swoje moce wytwórcze.
Żeby, żeby powiedzieć również o, o, o tym, co, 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 czego, czego pani minister Hennig-Kloska bardzo mocno powtarza, bardzo często powtarza, czyli o tym, że to jest zielona energia i tania energia, to ja chcę oczywiście obalić to wszystko, ani to nie jest zielona energia, bo coś z tymi podzespołami, z tymi łopatami ogromnymi trzeba robić i nie są to rzeczy w dużej mierze podlegające recyklingowi, są to rzeczy zakopywane pod ziemią i ja śmiem twierdzić, że nie jest to zgodne z przekonaniami nawet chyba ekologów, którzy tak dbają o nasz polski, polski klimat. Również to nie jest przede wszystkim, szanowni państwo, tania energia. To nie jest opinia polityków Konfederacji, że poprzez budowę kolejnych wiatraków destabilizujemy system, że potrzeba jest ogromnych inwestycji w sieci energoenergetyczne. To jest przede wszystkim wiedza czerpana przez polityków Konfederacji od specjalistów branżowych, ale również słuchamy tego, czego, czego, na co zwracają uwagę specjaliści pracujący w polskich sieciach elektroenergetycznych. Jest jeszcze wiele różnych innych wydatków, które będą musiały być generowane, jeżeli ta ustawa wiatrakowa w Polsce przejdzie. Szanowni Państwo, inną ważną kwestią, którą należy, mamy obowiązek jako odpowiedzialni politycy rozpatrywać, jest również to, że znakomita część podzespołów, turbin, wiatraków i, i całej, całe, całego osprzętu, który stanowi elektrownię wiatrową, pochodzi z zagranicy. I powinniśmy byli jako polskie państwo e, nauczyć się na błędach całego świata podczas pandemii COVID dziewiętnaście, kiedy załamane zostały wszystkie łańcuchy dostaw e, i bardzo ciężko było prowadzić odpowiedzialne projekty. Energetyka jest sercem każdego kraju. Jeżeli znowu nastąpi pewien kryzys, a musimy się takiego kryzysu zawsze spodziewać jako odpowiedzialni politycy, powtarzam po raz drugi, to nie możemy pozwalać, żeby serce polskiego przemysłu, czyli energetyka, to, to wszystko, co zapewnia nam rozwój w Polsce, było uzależnione od dostaw z innych krajów. Szanowni Państwo, to wszystko, co, co pre, proponuje pani minister Hennig-Kloska wespół w zespół z panem premierem Tuskiem i z paniem, z panem ministrem Miłoszem, Miłoszem, Miłoszem Motyką, sprowadza nas do roli, do roli takiej, że będziemy tą musieli energię za chwilę sprowadzać, ale również prawdopodobnie będziemy do, mieli do czynienia z takimi sytuacjami jak ostatnio w Hiszpanii i Portugalii, czyli z blackoutami. Energetyka to nie jest kwestia ideologiczna. Wiatr nie zapewni nam stabilnych, stabilnego źródła rozwoju. Dosyć tych mrzonek. Żądamy wycofania tego, tego projektu i oczywiście Konfederacja jak zawsze będzie głosowała za bezpieczeństwem energetycznym, a tego bezpieczeństwa energetycznego nam, szanowni państwo, oczywiście wiatraki nie zapewnią. Dosyć tych mrzonek, Żądamy wyrzucenia tego projektu z prac Sejmu, ale przede wszystkim również żądamy wyrzucenia, już chyba to jest najwyższy czas, pani minister Hennig-Kloski wespół w zespół z jej zastępcami, czyli z panią Urszulą Zielińską i z panem Dorożałą.
Szanowni Państwo, żeby tutaj płynnie przejść od wypowiedzi mojego kolegi Krzysztofa Mulawy do mojej wypowiedzi, warto zwrócić uwagę, żebyście Państwo mieli lepszy obraz na kilka aspektów. Po pierwsze, tak jak tutaj Krzysztof zauważył, wiatraki po około dwudziestu pięciu latach wymagają utylizacji, co jest bardzo, bardzo kosztowne. Sieć wymaga stabilizacji. Nie mamy elektrowni szczytowo-pompowych. Jeżeli chodzi o same ceny wyprodukowania energii z wiatru, to to, czy one będą tanie, stoi pod bardzo dużym znakiem zapytania. Odsyłam do mojej interpelacji, którą wysyłałem do Ministerstwa Klimatu i Środowiska, z której wynika wprost, że wyprodukowanie wiatru w farmie wiatrowej kosztuje około trzysta szesnaście złotych, natomiast sprzedaż tej energii, natomiast w takim Bełchatowie to jest dwieście dwadzieścia trzy złote, żeby Państwo wiedzieli, o czym tutaj mówimy. Jeżeli chodzi o sam projekt ustawy, to likwidacja zasady dziesięć H wzbudza bardzo uzasadnione obawy wśród całego społeczeństwa, ponieważ likwidacja tej zasady spowoduje, że wiatrak będzie można stawiać już pięćset metrów obok domu. Zasada dziesięć H mówi o tym, że nie można postawić wiatraka w odległości bliższej niż dziesięciokrotność jego wysokości. Taka turbina ma około dwieście metrów, więc wynosiło to około dwóch kilometrów. Bo co się stanie, jeżeli zlikwidujemy tą zasadę? No, wiatraki się bardzo zbliżą do naszych domów, będą w odległości pięciuset metrów, ale będzie jeszcze coś. Będzie to, że każdy nowo powstały wiatrak zakreśli wokół siebie okrąg o promieniu pięciuset metrów, w którym nie będzie można wybudować żadnego budynku mieszkalnego. To spowoduje z kolei to, że ceny gruntów tych ludzi, którzy będą je mieli tam, gdzie będą budowane farmy wiatrowe, drastycznie spadną, a projekt tej ustawy nie przewiduje żadnych rekompensat dla tych ludzi, którzy by tam chcieli cokolwiek wybudować czy sprzedać swoje grunty. Kolejną rzeczą, która jest istotna w tym projekcie, to jest to, że obywatele nie będą mieli prawa weta. Głos ludzi, którzy będą się sprzeciwiać farmom wiatrowym, będzie brany pod uwagę, ale nie będzie konieczny, czy nie będzie takim czynnikiem, który by miał zdecydować o tym, żeby konkretna inwestycja nie powstała. Na koniec, szanowni państwo, jeżeli coś jest dobre, to pozwala się temu konkurować na wolnym rynku. Nie robi się nakazów, zakazów, dopłat. Tak jak na przykładzie samochodów elektrycznych, tak samo tutaj mamy z wiatrem, czy w ogóle z produkcją energii. Celowo dorzuca się ogromne koszty do energetyki konwencjonalnej opartej na węglu, obarczając ją E T S-em, a z drugiej strony dopłaca się do ceny produkcji prądu z farm wiatrowych. To nie jest zdrowa konkurencja. Gdyby nie było tych dopłat i zakazów, to nikt przy zdrowych zmysłach nie poszedłby w inwestowanie w turbiny wiatrowe. Więc my jako Klub Konfederacji bardzo mocno sprzeciwiamy się, żeby nasz kraj szedł w bardzo wątpliwą, jeżeli chodzi o koszty produkcji energii, transformację, Żeby obywatele na swoje, bra-, bra-, na swoje barki brali koszt tej transformacji, a zarobili na tym ci, którzy zainwestują w te projekty oraz produkują same turbiny wiatrowe.
Czy, czyli należy dodać, że na pewno nie będą to polskie firmy, przede wszystkim to będą firmy niemieckie i duńskie.
Dziękuję bardzo.
Warto jeszcze dodać, szanowni państwo, o tym, jak szanowany jest przez Ministerstwo Klimatu i Środowiska polski potencjał. Polski potencjał wynikający z biomasy, z biometanu, z biogazu i z elektrowni geotermalnej. W tym projekcie wiatrakowym te wszystkie kwestie, które, które właśnie wymieniłem, zostały potraktowane po macoszemu. Znalazły, znalazło się kilka dosłownie zdań, zapisów. Zastanawiamy się, w czyim to jest interesie, żeby po raz kolejny pan, pani minister Hennig-Kloska proponowała Polakom wiatraki, kolejne ustawy, a zapominała o tych, o tych elementach naszej energetyki, które, które, które mogą zapewnić nam stabilną, stabilne źródło energii i wykorzystać nasz polski potencjał. I ostatnim elementem, który chcę zwrócić uwagę, jest, jest jedna z ostatnich poprawek, która została zgłoszona przez posłów Platformy Obywatelskiej na komisji, która odbywała się dwa dni temu, to znaczy wprowadzono, wprowadzono została taka zachęta dla społeczności lokalnych, która miała być miałaby być wypłacana przez właścicieli tych farm wiatrowych na poziomie dwudziestu tysięcy złotych za jeden megawat wyprodukowanej energii. Jest to swoiste przekupstwo. Mamy nadzieję, że ludzie mieszkający na wsi nie będą chcieli nabrać się na to przekupstwo, bo doskonale chyba zdają sobie z tego sprawę, że wartość nieruchomości, która obniży się w wyniku zainstalowania farm wiatrowych wokół ich domów, jest znakomicie wyższa niż ten przychód dla społeczności lokalnej na poziomie dwudziestu tysięcy euro. No, Platforma Obywatelska z trzecią drogą nie uczą się na błędach. Właściwie trzecia droga nie nauczyła się na błędach i chyba już powinniśmy mówić w czasie przeszłym o trzeciej drodze. Mam nadzieję, że o, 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 w czasie przeszłym będziemy już niedługo mówili o tym projekcie wiatrakowym, a więcej będziemy słyszeli o, o potencjale naszego biogazu, biometanu i elektrowni geotermalnych. Czy szanowni państwo mają jakieś pytania? Nie? Bardzo dziękujemy.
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 Można kogoś pozdrowić jeszcze?